Dzień dwudziesty dziewiąty rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia. Poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu. Słowo poświęcenie pochodzi od łacińskiego słowa consecratio, które tłumaczymy także jako konsekracja. Słowa poświęcać i konsekrować znaczą tyle, co uczynić świętym poprzez ofiarę złożoną Bogu. Poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu, to znaczy konsekruję się Twojemu niepokalanemu sercu. Święta Matka Teresa z Kalkuty nazywała to całkowite oddanie się Maryi przymierzem konsekracji. Spróbujmy zrozumieć głębię znaczenia, która się kryje za tymi słowami. Eucharystia. Spójrzmy na rzeczywistość konsekracji, która jest obecna w tajemnicy Eucharystii. Na mocy konsekracji chleb staje się ciałem Chrystusa, a wino Jego przenajświętszą krwią. Ta sama rzecz zmienia swą istotę. Na zewnątrz pozostaje tym samym, ale wewnątrz jest już czymś zupełnie innym. Konsekracja ma moc przeistoczenia. To dla nas pierwsze światło. Konsekracja niepokalanemu sercu Maryi ma moc przeistoczenia naszych serc, choć na zewnątrz możemy nic nie widzieć, możemy nic nie czuć. Gdzieś w głębi duszy, mocą Ducha Świętego dokonuje się całkowita przemiana.
Jest jedna ważna różnica. Konsekracja eucharystyczna dokonuje natychmiastowej przemiany. Z kolei konsekracja Niepokalanemu Sercu Maryi jest początkiem całkowitej przemiany, która jest procesem. Rozwija się w czasie i wymaga naszej współpracy z łaską. Wymiana serc. Chcąc oddać coś z tej rzeczywistości, wielu świętych i mistyków nazywało całkowite oddanie się Maryi aktem wymiany serc. Co to oznacza? To bardzo proste. Ja oddaję Maryi moje serce, a ona oddaje mi swoje niepokalane serce. Być może brzmi to abstrakcyjnie, ale jest to bardzo konkretna i praktyczna rzeczywistość. Święty Ludwik Grignion de Montfort napisał: Dusza Najświętszej Dziewicy odda się Tobie, by wielbić Pana. Jej duch zajmie miejsce Twojego, by radować się w Bogu, swoim Zbawcy. Taka była jedna z najukochańszych modlitw Jana Pawła drugiego. Prebe mihi cor tuum, o Maria, czyli daj mi Twoje serce, o Maryjo. Była to również jedna z najczęstszych i najważniejszych modlitw świętej Matki Teresy z Kalkuty, która bardzo często prosiła Maryję: użycz mi proszę swojego serca. Patrząc na osoby świętego Jana Pawła drugiego oraz świętej Matki Teresy, widzimy jasno, że Maryja wysłuchała ich modlitwy. W tym tkwi sekret ich świętości. Kochali niepokalanym sercem Maryi. W księdze Ezechiela czytamy: Dam wam serce nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Odbiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. Serce nowe to serce Jezusa, które kształtuje się w Maryi. Maryja chce dać nam swoje serce, aby ukształtować w nas serce Jezusa.
Już w średniowieczu mistycy modlili się w ten sposób: O przedziwna Matko, zamiast mojego grzesznego serca umieść swoje niepokalane serce, ażeby mógł we mnie działać Duch Święty i aby wzrastał we mnie Twój boski Syn. Wysłuchaj mnie, o można i wierna pośredniczko wszelkich łask. Poświęcenie w Biblii. Biblia mówi o poświęceniu w odniesieniu do rzeczy, do miejsc oraz do osób. Być poświęconym to znaczy zostać oddzielonym od tego, co nieświęte, co świeckie. Przykładem jest świątynia, która po ludzku jest zwykłą budowlą. Jednak przez akt poświęcenia staje się własnością Boga. Wypędzając kupców ze świątyni, Jezus objawił nam, jak ważne jest to, co zostało poświęcone Bogu. Fragment Gorliwość o dom Twój pożera mnie. Można by sparafrazować i powiedzieć: gorliwość o to, co zostało Ci poświęcone, pożera mnie. Za każdym razem, gdy kontemplujemy czwartą tajemnicę radosną Różańca Świętego, rozważamy wydarzenie, kiedy Jezus został poświęcony Bogu Ojcu. Ewangelia świętego Łukasza mówi: tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Jezus oddał się całkowicie w ręce Maryi i to ona przynosi go do świątyni. To Maryja poświęca Jezusa Bogu. To jest dla nas wielkie i wyraźne światło. Przez Maryję. Taką drogę wybrał Jezus. Poświęcenie się niepokalanemu sercu Maryi jest doskonałym oddaniem się Jezusowi. Poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu, to znaczy chcę należeć tylko i wyłącznie do Jezusa.
Lektura duchowa z dzienników Alicji Lenczewskiej. Mówi Pan Jezus. Tak wiele jest do zrobienia, a Ty się sobą zajmujesz? Spójrz, dzieci moje giną. Cóż czynisz, by je uratować? To prawda, oddajesz mi siebie i wszystko, co wymienione jest w akcie, który odmawiasz. Weź jednak pod uwagę to, że gdy coś odda się komuś, to już nie jest twoją sprawą myśleć o tym i zajmować się tym. Tego już nie masz, jest już poza tobą. Twoja troska skończyła się na oddaniu, jeśli to oddanie było rzeczywiste i całkowite, i o ile wykonałaś to, co było w twojej mocy. Dbaj o jakość oddania i ciągle staraj się je udoskonalać i prosić mnie, abym uczył cię takiego oddania i dystansu do siebie samej. Twoja troska o bliźnich, zwłaszcza tych, którzy powierzeni są Twej modlitwie i wstawiennictwu, niech polega na powierzeniu się mojej opiece i mojemu miłosierdziu. Zdając mi sprawę wieczorem z dnia, który minął, zrób krótki, rzeczowy rachunek sumienia z tego, co uczyniłaś w sercu i na zewnątrz, złego i dobrego. Przeproś, podziękuj i złóż u moich stóp. A ja według miłości mojej wszystko to zamienię w dobro. I ponownie oddaj mi siebie, radując się, że jesteś moja, w mych ramionach i w mym sercu. Ufaj i trwaj w pokoju. Słowo pouczenia numer czterysta dziewięćdziesiąt. Mówi Maryja. Dziecko moje, przyjdź do mnie, złóż w moje ręce Twe serce, a ja oddam je oczyszczone i upiększone ukochanemu Synowi mojemu. Nie lękaj się, że oddając pod moją opiekę i mojemu prowadzeniu, oddalona będziesz od Jezusa, że Twoje oddanie mojemu Synowi zejdzie jakoby na dalszy plan. Wprost przeciwnie, będziesz, upodabniając się do mnie i współdziałając ze mną, nosicielką Chrystusa i będziesz Go objawiała i dawała światu i ludziom. Słowo pouczenia numer trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Mówi Pan Jezus. Cały Twój czas powinien należeć do mnie, jeśli pragniesz poznawać mnie coraz głębiej i żyć moją miłością coraz intensywniej. Poznawać przez obcowanie ze mną i dzielić moje pragnienia i czyny. W miłości nie może być czasu wydzielanego, fragmentarycznego, dozowanego. Albo kochasz i jesteś cała i zawsze dla mnie, albo nie kochasz mnie, tylko siebie i swoje aktualne upodobania.
Miłość nie znosi oddzielenia serc, pragnień, bo dąży do zjednoczenia coraz głębszego i wszechogarniającego, tak jak powiedziałem, całym sercem, całym umysłem, ze wszystkich sił. Wyrazem tego jest oddanie na ślepo, na przepadłe z radosnym Jezu, ufam Tobie. To rodzi błogosławione owoce, poczucie bezpieczeństwa, pokój i radość. Oto niebo już tu na ziemi, bez względu na wydarzenia zewnętrzne i samopoczucie fizyczne. Słowo pouczenia numer czterysta pięćdziesiąt sześć. Serce w pełni mi oddane jest sakramentem dla świata. Słowo pouczenia numer dwieście sześćdziesiąt. Dałem obietnicę, że dusze oddane mi będą deptać po wężach i skorpionach i żadna trucizna im nie zaszkodzi. Ufaj tej obietnicy i bądź spokojna w wypełnianiu twojego powołania, choć świat pełen jest węży, skorpionów i trucizny. Jam zwyciężył świat i świt odrodzenia życia na ziemi już nadchodzi. Słowo pouczenia numer trzysta czterdzieści dziewięć. Jakże szczęśliwi są ci, którzy całkowicie oddają mi siebie, swoją wolę, pragnienia, swoje wszystko, którzy kochając pragną tylko mnie samego, ponad wszystko na świecie i ponad samych siebie. Ci są wolni i szczęśliwi i zawsze bezpieczni, cokolwiek się dzieje i cokolwiek ich otacza. Słowo pouczenia numer trzysta dziewięćdziesiąt siedem. Mówi Pan Jezus. To oddanie jest miarą waszej świętości, oddanie duszy i ciała, wszystkiego, co zewnętrzne i wewnętrzne, do całkowitej mojej dyspozycji, bez zastanawiania się, co z tym uczynię, jak wykorzystam do ratowania dusz ludzkich i świata. W tym oddaniu macie trwać bez względu na to, co dzieje się w was i wokół was. Koncentruj swoją uwagę i wysiłek na takim oddaniu, z miłości do mnie i braci. I mów mi o tym oddaniu i tej miłości bardzo często. To cię będzie umacniać i rozwijać twoją świętość. Nie zrażaj się upadkami wynikającymi z twojej natury. Oddawaj mi je natychmiast i w spowiedzi. I żyj w radości i pokoju, pełniąc moją świętą wolę według rozumienia, jakie ci daję. Słowo pouczenia numer czterysta siedemdziesiąt. Światło z Fatimy. Dzieci z Fatimy w bardzo praktyczny sposób pokazują nam, co to znaczy poświęcić się całkowicie. Widać to już od samego początku. Dzieci przyjmują wezwania anioła oraz Maryi całym sercem, z całej mocy, z całych sił.
Kiedy anioł uczy je modlitwy wynagrodzenia, dzieci tak to relacjonują. Słowa anioła wyryły się tak mocno w naszych umysłach, że ich nigdy nie zapomnieliśmy. Od tego wydarzenia często, głęboko pochyleni, odmawialiśmy modlitwę anioła, czasami upadając ze zmęczenia. Podczas drugiego ukazania się dzieciom anioł powiedział: Co robicie? Módlcie się, módlcie się dużo. Najświętsze serce Jezusa i Maryi pragnie wam okazać miłosierdzie. Ofiarowujcie nieustannie Bogu Najwyższemu wasze modlitwy i ofiary. Jakie mamy składać ofiary? Zapytała Łucja. Ofiarujcie Zbawicielowi wasze modlitwy i wszystko, co potraficie ofiarować na przebłaganie za tyle grzechów, które obrażają Pana Boga. Przede wszystkim przyjmujcie i znoście cierpienia, które Pan Bóg ześle na was. Opowiadając o drugim spotkaniu z aniołem, Łucja pisała: Te słowa anioła wryły się głęboko w nasze dusze jak światło, które pomogło nam zrozumieć, kim jest Bóg, jak bardzo nas kocha, jak oczekuje naszej miłości i w jakim stopniu ofiara jest Mu miła. Od tej chwili zaczęliśmy ofiarowywać Panu Bogu wszystkie nasze cierpienia. Dzieci nie zadają zbędnych pytań, przyjmują wezwanie całym sercem i natychmiast wcielają je w życie. Jest to cudowna cecha dziecięcego serca, tak bardzo potrzebna nam dzisiaj. Teraz jak nigdy wcześniej potrzebujemy najbardziej właśnie takiej postawy. Słyszę Boże wezwanie, przyjmuję je całym sercem, natychmiast wprowadzam w czyn.
Wezwanie dnia. Pomódl się dzisiaj przez wstawiennictwo świętych Franciszka i Hiacynty o łaskę dziecięcego serca, które oddaje się całkowicie i natychmiast. Serca, które z całych sił przyjmuje Boże wezwania. Zaproszenie do poświęcenia się Niepokalanemu Sercu Maryi jest Bożym wezwaniem, które możesz przyjąć całym sercem dziś, tu i teraz, jak dziecko. Jeśli chcesz to uczynić, powiedz dziś Maryi: Maryjo, chcę się Tobie poświęcić i chcę prowadzić innych do takiego poświęcenia. Dopisz dziś na swojej kartce: poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu. Światło Słowa z Ewangelii według świętego Jana. Za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie.
Mały wieczernik modlitwy. Przez modlitwę łączę się z Jezusem, który mieszka w moim sercu. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Pamiętaj, czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na zakończenie tej dwudziestej dziewiątej medytacji przyjmijcie błogosławieństwo Boże. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.